Na pewno, że niedługo zbliża się święto kogo? Babci i dziadka. I na pewno z tej okazji dzieci by pragnęły dziadkowi swojemu kochanemu i swojej kochanej babci złożyć
Życzenia!
jak najserdeczniejsze życzenia właśnie. I z tymi laurkami i z kwiatkami dzieci teraz przepięknie złożą życzenia swoim kochanym babciom i dziadkom, które tak bardzo, ale bardzo na świecie najbardziej co robią? Kochają. Proszę bardzo, to teraz dzieci składają życzenia swoim babciom i dziadkom.
Kiedy babcia była mała, to sukienkę i fartuszek krótki miała. Małe rączki, chude rączki, lubiła jeść cukierki oraz soki. I co, i co, że babcia nam urosła, że lat ma trochę więcej niż sami brat i siostra. I co, i co, to ważne, że mam babcię, że bardzo kocham ją i że dłużej są. Kiedy dziadek był malutki, to nie nosił adidasów, tylko butki. Nie miał włosów ani brody, powiedział, że cukierki tylko lody. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że lat ma trochę więcej niż tatusiu osiem. I co, i co, to ważne, że mam dziadka, że bardzo kocham go i lat mu życzę 100. Dawno temu babcia z dziadkiem w piaskownicy się kłócili o łopatę. Iść na spacer, idą sobie, a jak wrócą, to wychodzą sobie. I co, i co, trochę znowu rośli, że nie są dzieciakami, że dawni i dorośli. I co, i co, to ważne, że są z nami i żyją długi czas. I zawsze lubią nas.
Trzy, cztery.
I słoneczko jasno świeci, zima biała śpiewa, a w przedszkolu przedszkolacy składają życzenia. Wszystkim babciom, wszystkim dziadkom zdrowia, pomyślności Uśmiechu na co dzień i dużo radości.
Z
okazji święta babci, ja dzisiaj babcię nauczę, jaka powinna być wnuczka i jaki powinien być wnuczek. Po pierwsze, proszę babcię, ja już od dawna uważam, że nikt tak wnucząt nie zdobi, jak piękny uśmiech na twarzach. Uśmiech jest dobry na co dzień, a nie wyłącznie od święta. Więc wnuczek ma się uśmiechać, a wnuczka ma być uśmiechnięta.
Dziecię śpiewają.
Całkiem na plac zabaw chodzimy po szkole, huśtać się do nieba lubimy oboje. A kiedy do domu, do babci wracamy, po pysznym obiedzie książeczki czytamy. Mają dla mnie czasu wiele, to najlepsi przyjaciele. Mówię wam, mówię wam, jakich fajnych dziadków mam. Pięknie pośpiewuje, po domu się krząta, obiadek gotuje, po domu się krząta, obiadek gotuje. Dziadziuś na zabawę zawsze ma ochotę, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote, zawsze uśmiechnięty i ma serce złote. Muszę to powiedzieć, chociaż jestem mały, babcia jest kochana, a dziaduś wspaniały. Babcia jest kochana, a dziaduś wspaniały. Dziś jest wasze święto, zaśpiewajmy chórem. Babcia jest królową, a nasz dziadek królem. Babcia jest królową, a nasz dziadek królem.
Pomachajcie, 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 pomachajcie.
Kalendarz ma kartek wiele, czarne na co dzień, czerwone w niedzielę. Zrywam dzisiaj kartkę, znowu zwykła strona. Lepsza na dzień babci byłaby zielona, albo żółta, słoneczna, pachnąca jak róża. Zrobię ci kalendarz, babciu, wtedy będę duża. Ja nie chcę zdjąć.
Wytrzymaj już.
Babci w naszej piosence życzymy 100 lat, a nawet więcej.
Szczęściu.
Szczęściu i zdrowiu, tak wielu dni.
Głośno.
Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Ciebie kochamy, ty jesteś mamą najdroższej mamy.
Szczęściu.
I zdrowiu, tak wielu dni.
Głośno.
Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Rozumiesz, o nas pamiętasz i to na co dzień, a nie od święta.
I to na co dzień. Szczęściu.
Szczęściu i zdrowiu, tak wielu dni.
Głośno.
Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Życzymy dzisiaj, babuniu ci.
W ostatniej zwrotce.
Noce znów zaśpiewamy, 100 lat, tam cię kochamy.
Żyj, babciu, 100 lat. Szczęściu.
Szczęściu i zdrowiu, tak wielu dni.
Głośno.
Życzymy dzisiaj, babuniu ci. Życzymy dzisiaj, babuniu ci.
Kochanym babciom i dziadkom życzymy 100 lat. Jeszcze raz. Głośno. Żyją.